Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek programu Miejsca Mocy – Duchowa Podróż. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Wyspa Wielkanocna, zagadki Moai i Duch Przodków. Pośród bezkresnych wód południowego Pacyfiku, tysiące kilometrów od najbliższych lądów, leży niewielka wulkaniczna wyspa RapaNui, znana szerzej jako Wyspa Wielkanocna. Choć odizolowana i samotna, od wieków przyciąga uwagę swoją niezwykłością, aurą tajemnicy i duchową obecnością, którą odczuwa niemal każdy, kto na nią postawi stopę. To miejsce, gdzie czas zdaje się zatrzymać, a cisza i wiatr opowiadają historię przodków, zaklęte w kamiennych twarzach Moai. Moai, monumentalne kamienne posągi, są ikonami wyspy. Wyrzeźbione z wulkanicznego tufu, stoją nieruchomo na kamiennych platformach zwanych ahu, jakby czuwały nad tą ziemią od zarania dziejów. Jest ich niemal 1000, rozproszonych po całej wyspie. Niektóre patrzą na otwartą przestrzeń, inne skierowane są ku wioskom, jakby strzegły ich mieszkańców. Najwyższe mają ponad 10 metrów wysokości, a najcięższe ważą kilkadziesiąt ton. Pomimo swojej masywności niosą w sobie niezwykłą lekkość duchowego przesłania. Są nie tylko rzeźbami, ale wcieleniem przodków, nośnikami energii mana, życiowej siły, która dla mieszkańców RapaNui była nieodłącznym elementem istnienia. To nie są zwykłe posągi. Każdy Moai miał swoje imię, swoją historię, przypisaną rodzinę i miejsce. Wierzono, że duchy przodków w nich zamieszkiwały i że poprzez obecność Moai możliwe było utrzymanie harmonii między światem żywych a tym, co niewidzialne. Moai patrzą z powagą, z tajemniczym spokojem, który przenika obserwatora. W ich twarzach nie ma emocji, jest tylko obecność. Bez słów przekazują opowieść o cyklach życia, śmierci i nieprzerwanej obecności tych, którzy odeszli. W kamieniołomie Rano Raraku, u stóp wygasłego wulkanu, wciąż leżą dziesiątki niedokończonych moai.
Niektóre wciąż tkwią w zboczu, jakby kamień dopiero co ożył i miał wyłonić się z ziemi. Inne są częściowo wykute, porzucone, jakby rzeźbiarzy nagle coś zatrzymało. To miejsce ma w sobie aurę świętości. Tu właśnie rodziły się Moai z kamienia, potu, modlitw i rytuałów. Duch tworzenia, duch połączenia z przodkami unosi się w powietrzu jak niewidzialna mgła. Wyspa pełna jest energii. Wiatry niosą szept dawnych pieśni, a krajobraz surowy, ale harmonijny zaprasza do kontemplacji. Wschody i zachody słońca nabierają tu mistycznego wymiaru. Gdy pierwsze światło dnia dotyka twarzy Moai, ma się wrażenie, jakby budziły się z wiekowego snu. Kiedy słońce zachodzi za horyzontem, a cienie rzeźb wydłużają się i nikną w półmroku, wyspa pogrąża się w ciszy, głębokiej, pierwotnej, przepełnionej obecnością czegoś większego. Rapa Nui to nie tylko wyspa, to świątynia. Cała jej przestrzeń pulsuje starożytną mądrością, niewypowiedzianą duchowością. Tutaj człowiek może poczuć się częścią czegoś nieskończonego. Może stanąć twarzą w twarz z ciszą i poczuć, że nie jest sam, bo za plecami zawsze stoi duch przodków. Mieszkańcy wyspy, potomkowie wielkiej kultury polinezyjskiej, do dziś noszą w sobie pamięć dawnych rytuałów, legend i wierzeń. Dla nich ziemia to żywy organizm, kamienie mają duszę, a pamięć rodu nigdy nie umiera. Spotkanie z Wyspą Wielkanocną to spotkanie z archetypem, z mitem, który nie został opowiedziany do końca, ale który można poczuć sercem. To miejsce mocy nie szokuje ekstrawagancją. Ono przyjmuje w ciszy i prowadzi w głąb, ku temu, co w nas nieśmiertelne. Wyspa Wielkanocna przypomina, że nawet pośród oceanu samotności może istnieć centrum duchowego świata. A Moai, choć nieruchome, przemawiają z siłą, która przenika wieki.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli się podobało, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV, jak i również przypominam, że możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dowolne, dobrowolne wpłaty kwot na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. I życzę Państwu jeszcze dalej przepięknego, cudownego dnia i zapraszam na kolejne odcinki tego programu. Dowiemy się jeszcze o innych miejscach mocy na świecie. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.